Hej, cześć, witajcie! Dziś sobie przeglądniemy oto te dwa magazyny Lego Ninjago. Zapraszam. Tu mamy pierwszy magazyn z figurką Kryształowego Króla. On już dosyć dawno wyszedł, coś koło na początku listopada tego roku. I kosztował dwadzieścia złotych, całkiem sporo. No a tu mamy najnowszy numer, który wyszedł dzisiaj, pewnie dziś w dniu premiery tego, ten przegląd widzicie, z złotym Cole'em. Więc najpierw sobie przeglądnijmy oto ten magazyn z figurką Kryształowego Króla. W samym magazynie też znajdziemy kartę złotego Scuba Jaya z piętnastego sezonu. No i teraz się przyjrzymy samemu magazynowi. Tu mamy rysunki dzieci, takich smoczych ninja. Najbardziej mi się chyba podoba smoczy Cole. Dalej mamy mega ładny plakat. Taka reklama magazynu Lego Star Wars i tu pokazuje, że w następnym magazynie będzie o ten Cole. No i tu jeszcze reklamuję magazyn Lego Minecraft. No to teraz się zajmijmy samą figurką. Ogólnie to mi nie dali tutaj torsa do tego Kryształowego Króla, więc bardzo smutne. Pokażę wam najwyżej z innym torsem od mojego innego Kryształowego Króla, jak to powinno wyglądać. Tak to powinno wyglądać. A wygląda to tak. Więc mega smutne, że nie dali tego torsa. No to teraz sobie odpakujmy ten magazyn z Cole'em. Z tyłu magazyn reklamuje nowy magazyn Lego City, pewnie ten magazyn kupię. Tak wygląda magazyn od przodu, różne gry, łamigłówki, opowiadanie, plakat oczywiście, wow, mega fajny smoczy Zane. No, magazyn, tutaj promowanie magazynu. No i w następnym numerze świetna figurka z misją nowego wojownika, na pewno kupię ten magazyn. A w samym magazynie mamy limitowaną kartę Zane'a Evo z shurikenami lodu i lodowym mieczem. No i saszetkę kart, którą sobie teraz odpakujemy. Mamy Evonię, Legacy Cole'a dwa i Legacy Kaja jeden. Mamy taką kartę z Bentomarem. Taka jakaś z Jayem, Smokiem Jaya Evo, no i jakaś mega ładna według mnie karta z Wojirą. No to teraz pora się przyjrzeć samej figurce. Dobra, w tym magazynie jest wszystko kompletne, tak się prezentuje cała figurka Cole'a, mega fajnie wygląda. I bardzo fajna figurka. To na tyle z tego odcinka, ja się z wami żegnam, dajcie lajka w górę i subika z dzwoneczkiem. Do zobaczenia, cześć!